Sąd skazał matkę, która nie zabiła swojego dziecka, a potem ostrzegła inne kobiety, żeby nie prowadziły ciąży u abortera. To nie jest historia z Kanady albo Wielkiej Brytanii. To stało się w Polsce w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Piotr A. jest aborterem i proponował kobietom, że zabije ich dzieci, zanim się urodzą. Na początku lat dwutysięcznych zabijał dzieci masowo w swoim gabinecie w Gdańsku. Dostał wtedy wyrok dwóch lat więzienia w zawieszeniu za aborcję dwudziestki dzieci, choć prawdopodobnie zamordował ich o wiele, wiele więcej. Po latach podał do sądu Weronikę za to, że napisała prawdę, że proponował jej aborcję i kłamał, że jej dziecko ma zespół Downa. Weronikę na tamtym forum poparły także inne dziewczyny. Też miały złe doświadczenia z doktorem A. Jakiego dobrego imienia bronił aborter, idąc do sądu z Weroniką? Przecież pseudolekarze, którzy abortują dzieci, nie mają honoru ani dobrego imienia. Sprawdzaj zawsze, do kogo idziesz na wizytę ginekologiczną. Jeśli to aborter, to wybierz innego lekarza, bo aborter nie będzie dobry dla twojego dziecka. Nie będzie dobry także dla ciebie.